Cześć kochani, z tej strony Wasza Ania z budżetowego Safari. Dziś jest chyba ostatni film tak naprawdę przed vlogmasami, tak mi się wydaje. Już wyciągnęłam pieniądze z tutaj mojego binderka jesiennego, także podsumujemy sobie, ile typowo w takim jesiennym oszczędzaniu udało mi się odłożyć. Może tu brakować, wiecie, jakiejś dyszki, może dwóch, bo potrzebowałam dla kuriera, a już wiecie, nie chciało mi się szukać drobnych. Także jeżeli chcecie zobaczyć, ile odłożyłam, to przygotowujemy sobie kawuńkę i oglądamy dalej. To jest moja druga kawa dzisiaj, jakby co. <laughs> Także moi drodzy, pieniądze już sobie wyciągnęłam. Ja Wam tylko przypomnę to moje jesienne wyzwanko, jak ono wygląda. Kilka osób pobrało, wydrukowało, korzystało, także bardzo się cieszę, bo spodobało Wam się to wyzwanie, mi też, więc na pewno wrócę do niego za rok. Tym się nie sugerujcie, bo to będzie więcej hajsu. I tutaj była gra, tak, była gra, przypominam, bo już ostatni raz w tym roku widzicie to wyzwanie, <laughs> naprawdę ostatni raz. Mieliśmy puzzle do zamalowania, na ostatnim filmie zamalowałam wszystkie, więc mega się cieszę, bo jedno wyzwanie ukończyłam, tak, jedno. Porzucaliśmy jeszcze kostką i troszkę te kostki zamalowałam. Dodatkowo była jeszcze taka wykreślanka sudoku, ale tutaj mi nie szło, jak widzicie, no <laughs> tak bywa, rzuty kostką. Była też wiedźma zołza od stokrotnika, no tego wyzwania też nie mogło zabraknąć w tym moim binderku, także wiecie, wiedźma zołza też była. Były też liski, zdrapki. Powiem Wam szczerze, żałuję, że tak mało zdrapałam, ale za każdym razem jak nagrywałam, to nie zabierałam ze sobą drapaka, więc tak to się skończyło. I też rozkładaliśmy tarota.
On wcześniej był tu, popsuł mi koszulkę niestety, także też rozkładaliśmy tarota, ale tarot zostaje. Tarot zostaje generalnie też właśnie w tym binderze. Tutaj będziemy robić sobie tarota i do tego jakby bindera ja myślę, że przerzucę sobie takie wyzwanko roczne, które ja sobie troszkę przerobiłam na takie wyzwanie roczne plus zdrapki. Też będzie do zakupu dla Was, do pobrania wydruku, będzie też możliwość gotowego wyzwania, jeżeli ktoś, wiecie, jak no nie ma materiałów, nie ma chęci, nie chce robić, to piszcie oczywiście na priv, bo generalnie wszystko to, co widzicie, możecie sobie zamówić. Też Wam już teraz chyba, no może spoiler Wam taki sprzedam, że ja będę chciała po nowym roku otworzyć swój sklep internetowy, gdzie będziecie mogli sobie typowo zamawiać takie wyzwania. Już znalazłam przecudne bindery dla Was, tylko no wiecie, no formalności, formalności trzeba załatwić, a potem jakby to wszystko przyjdzie, ale ruszy to po nowym roku, także nowy rok, nowa, ja mam cały grudzień, słuchajcie, żeby to dopiąć, zobaczymy, czy mi się uda. Także to zostaje, no bo to, to będę jeszcze po prostu robić, więc no to zostaje, to po prostu zostaje. Także ja sobie policzyłam pieniądze, które mam tutaj i tutaj udało mi się odłożyć sto dziesięć albo sto dwadzieścia złotych. Właśnie muszę sobie jeszcze zrobić do tego status finansowy, ale kasa jest tutaj. To mi się podoba właśnie w tym binderku od zaplanowane, a plany teraz, że mamy tutaj, wiecie, właśnie miejsce na hajsik taki. Ale słuchajcie, policzmy sobie, ile według tutaj tych wszystkich moich rzeczy powinnam tu mieć. I teraz tak, jeżeli chodzi o zdrapkę, to powinno być trzydzieści złotych. Jeżeli chodzi o tutaj wyzwanko od stokrotnika, to jest plus sto czterdzieści osiem, czyli dwieście sześćdziesiąt jeden i typowo w jesiennym moim wyzwaniu powinnam mieć dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, czyli łącznie powinniśmy tutaj mieć, jak widzicie, czterysta trzydzieści siedem złotych. Mówię, trochę to się może nie zgadzać, bo potrzebowałam drobnych. Zobaczymy, jak bardzo to się nie będzie <laughs> zgadzać. Zobaczymy. Zobaczymy. Także co? czterysta trzydzieści siedem, a będę odejmować. Albo no nie, no czterysta trzydzieści siedem, no. Słuchajcie, zapamiętam czy nie zapamiętam? No zapamiętam, no dobra. Czyli mam tak, dziesięć, siedem, Boże, dziesięć, Boże. Jak ja tak będę liczyć, to się na pewno doliczę. E, dziewięć złotych, dziesięć złotych, trzynaście. O, to już, już się nie zgadza, słuchajcie. <laughs> trzynaście, trzynaście plus. Albo poczekajcie, jeszcze zobaczę, czy tutaj, oj, czy tutaj nie mam jakiejś gotówki, nie mam. No widzicie, <laughs> już mi się nie zgadza. Nieważne. Dobra, mamy trzynaście złotych.
E, ile mamy tutaj? Słuchajcie, porozdzielam sobie jeszcze te pieniądze. Podstawki nadal nie znalazłam. Nie wiem, gdzie mój syn ją dał. Także no, działam jak działam. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, sto dwadzieścia. Więc mamy sto dwadzieścia plus jedna pięćdziesiąteczka, tak, pięćdziesiąt plus sto i plus dwieście. Aha! No powiem Wam, że tego się nie spodziewałam. Było ile? czterysta trzydzieści siedem złotych, prawda? A zobaczcie, ile mi wyszło, że ja tu mam. I ja musiałam czegoś nie wpisać, czyli minus czterysta trzydzieści siedem, czyli mam o czterdzieści sześć złotych za dużo. <laughs> Słuchajcie, e, tego się nie spodziewałam. Ja myślałam, że mi tu będzie brakować pieniędzy, a ja mam jeszcze za dużo tych pieniędzy. No nie, no czekajcie, ja to muszę jeszcze raz przeliczyć, bo nie wierzę. Mamy tak, dwieście złotych, tak? dwieście złotych. dwieście plus sto plus <laughs> pięćdziesiąt i, i plus dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, sto dwadzieścia. A, wiecie co? Ja nie wiem, słuchaj, jak ja to liczę, słuchajcie, ale teraz się zgadza, bo wzięłam drobne. Jak ja to policzyłam, moi drodzy? Jak będę edytować, to pewnie do tego dojdę. Jeszcze raz. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, sto dwadzieścia, pięćdziesiąt. Musiałam chyba dwie pięćdziesiątki wpisać. Plus sto, plus dwieście. No nie. Czy ja źle liczę, czy to źle liczy ten kalkulator? Ja nie wiem. Dobra, słuchajcie, ja to policzę sama. To jest, to jest śmiech na sali. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ten film się ukaże. Ja naprawdę nie wiem, czy ten film się ukaże. Dobra, nieważne. dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, czterysta pięćdziesiąt. Dobra, czterysta siedemdziesiąt. Teraz dobrze liczę. czterysta osiemdziesiąt trzy. No i dobrze, czyli jest za dużo. Wolę w tą stronę. Czyli za pierwszym razem policzyłam dobrze, a za drugim coś mi nie pykło. Czyli moi drodzy, tyle kasy udało nam się oszczędzić w tym jesiennym wyzwanku. No mega, mega się, e, cieszę. I wiecie, niby to nie są wielkie pieniądze, ale słuchajcie, czterysta osiemdziesiąt trzy złote. No powiedzmy, że nawet z pięćset, no bo wzięłam tam z dwie dychy czy piętnaście, nie pamiętam, jakieś drobniaki po prostu, wiecie, garść wyciągnęłam, potem coś tam do portfela poszło, więc powiedzmy, że no dwie dychy wzięłam i tyle odłożyłam. Także cieszę się, moi drodzy. Patrzcie. Patrzcie. To jest ta kasa.
Z tego binderka. To jest ta kasa z tego binderka. Z jesiennego wyzwanka. To jest ta kasa. Tak? Jesienne wyzwanko. To jest ta kasa. No mega, mega się cieszę. Mega się cieszę, oby tak dalej. Dobra, moi drodzy, nagadałam się, nagadałam się, ale teraz <laughs> słuchajcie, na co pójdą te pieniądze? Słuchaj, jesienne wyzwanie, na co ja wydam te pieniądze? I teraz tak, generalnie na co ja je wydam? Te pieniądze pójdą na prezenty świąteczne, po prostu, bo na prezenty świąteczne mam albo trzysta, albo czterysta złotych. Gdzieś mam tutaj w tym binderku, więc na to po prostu pójdą te pieniądze, powiem Wam szczerze, bo za późno zaczęłam zbierać te pieniądze, więc zapewne teraz jak będę wypłacać pieniądze, no to jakby no wypłacę na pewno mniej niż powinnam, bo ta kasa pójdzie do banku. Ta kasa zostanie odłożona w tym momencie do koperty bank, no bo wiecie, ja część, pie- część pieniędzy na pewno wydam stacjonarnie, ale nie ukrywajmy, że online teraz w tym okresie będzie no najwięcej promocji, tak? Na pewno będzie tych promek najwięcej, więc no, no mówię, wrzucam to do, katy, <laughs> do kopertki bank. To sobie chyba wrzucę jako, nie wiem, drobny do portfela, pewnie to gdzieś wydam, bo jak mnie oglądacie, to wiecie, że no ja generalnie nie zbieram drobnych. Staram się na bieżąco je wydawać, bo potem się nie chce z tym chodzić do mnie. Czyli tak, dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, trzysta siedemdziesiąt, Boże, przepraszam, czterysta siedemdziesiąt złotych. O, sobie od razu może wrzucimy. Czyli moi drodzy, nie wiem gdzie to dać. Taki duży stół, taki mały, tak? Czyli czterysta siedemdziesiąt złotych idzie tutaj. To jest moja pierwsza kasa w kopercie. Bank, moi drodzy, nigdy tutaj nie było pieniędzy. No dobra. Czyli moi drodzy, tutaj sobie wrzucę czterysta siedemdziesiąt złotych, więc to idzie do koperty bank. Ja sobie oczywiście zapiszę, że tutaj, a słuchajcie, teraz sobie to zapiszemy nawet, bo mam tutaj miejsce, prawda? Zapomniałam, że tutaj ten mój bank przepiękny ma status finansowy, tak? Więc sobie tutaj napiszemy trzydziesty, jedenasty, bo no to nie do tego było, no ale nie przemyślałam tego, to było jedno z pierwszych, które robiłam, czyli to jest, moi drodzy, czterysta siedemdziesiąt złotych i ja sobie tutaj napiszę e, jesienne.
Dobra. I tutaj sobie zapiszemy, że tutaj poszło to, e, jesienne wyzwanko, żebym ja po prostu też, wiecie, jakby o tym, e, pamiętała. A ta kasa idzie do portfela, także tam sobie, e, wyrzucimy. A jeszcze Wam się pochwalę, jaki mam piękny portfel, zaczekajcie. Tada! I to jest mój piękny, e, portfel. Myślę, że poznajecie od kogo, od stokrotnika. E, on jest taki szarawy, no przepiękny jest, powiem Wam szczerze. Już tu mamonę mam oczywiście, co nie? I zobaczcie, w ogóle nie wiem, czy to będzie widać, bo tutaj macie te napisy. One niby są srebrne, ale są holo-, holograficzne. E, to jest oczywiście ta wersja taka robiona jakby dodatkowo na zamówienie. No przepięknie to wygląda. Ja czekałam długo na to, ale też wiecie, ja to zamówiłam właśnie w listopadzie, sporo zamówień, kalendarze adwentowe, więc dziewczyny mi jeszcze gratisy dały za spóźnienie, także no mega, mega, mega jest przepiękny. Także tutaj jeszcze, widzicie, nie mam żadnych drobniaczków, no to sobie wrzucę je po prostu tutaj. E, no i to będzie na jakieś, y, zakupki. O, widzicie, pięknie się te drobne mieszczą. Zamknę to? Mm, no zamknę, tylko potrzebuję siły, czekajcie. O, widzicie, bo to jeszcze nie jest wyrobione, więc trzeba troszkę mocniej. <laughs> Także, y, mega się cieszę jeszcze raz, że udało mi się to wyzwanko, ym, wiecie, choć na, że tak powiem, takim pułapie zakończyć. Ja je zaczęłam dopiero, wiecie, pod koniec września, więc no też nie miałam dużo czasu. Myślę, że, e, w przyszłym roku zacznę je szybciej, bo już może pod koniec sierpnia, tak wiecie, typowo na jesień i wtedy przez te trzy miesiące będziemy zbierać. No wiecie, ja dopiero zaczęłam, ja mam też mnóstwo wyzwań, no przesadziłam z ilością, więc na pewno będę musiała je po prostu zmniejszyć, no bo tak to jakby wiecie, nigdy nie ukończę żadnego wyzwania. I taka też rada dla Was, nie rzucajcie się nie wiadomo na ile wyzwań, bo jak będziecie ich mieli za dużo, to się po prostu nie wyrobi ta. Także ja sobie, słuchajcie, dopijam kawuńkę, z Wami się żegnam. Życzę Wam oczywiście miłego, e, dnia. Dajcie znać, jak tam Wasze jesienne oszczędności. No i oczywiście zapraszam do vlogmasów, bo już na dniach będą vlogmasy. Tak, mam nadzieję, że uda mi się ten projekt skończyć, zacząć na pewno. Mam nadzieję, że go skończę, bo to jednak, wiecie, jeden film dziennie. Chyba to będą shortsy, ale takie, wiecie, krótkie filmy, zobaczymy.